Dzisiaj sobie pogadamy o TOXMod. Jak ludzie nie wiedzą albo wiedzą, no to krótko tutaj powiem. TOXMod to jest taka rzecz, że A I będzie siedziało na twoim mikrofonie i będzie cię podsłuchiwało. No wiesz, tak nie, że podsłuchiwało, ale będzie patrzało to, co ty gadasz, co nie? To, co ty gadasz. Później będzie reportować to dla normalnych ludzi, żeby cię zbanować, co nie? Jak ja to usłyszałem, to ja takie, Boże Maria, co oni w ogóle robią z Call of Duty, co nie? Bo to, jak ja to usłyszałem, to ja myślałem, że to jest jakiś żart na początku, a później kurwa widzę, że to Activision to wysłało, że wiesz, że wiadomość, to ja takie, o kurde, to to, to się w ogóle dzieje z Call of Duty, co nie? No bo jak sobie tak pomyślisz, to ja nie wiem, po co oni to w ogóle dodają. Nie wiem, po co oni to w ogóle dodają, jak Call of Duty od zawsze było, hejtują się, kurwa, wyzywają cię, co nie? To było od zawsze. No i ja pamiętam, jak w ogóle lobby wyglądało w, mod w Modern Warfare dwójce, trójce, takie wyzwiska, co nie? Że to się... Nie wiem, w tych czasach to by ludzie pomyśleli, że to jakiś kurwa debil był. Ale teraz oni, kurde, pomyśleli sobie, nie wiem, kto w ogóle pomyślał w tym, kurde, biurze, czy gdzie oni tam w ogóle siedzą. Kto w ogóle pomyślał, mm, to będzie dobry pomysł, żeby robić taki voice chat mod, żeby słuchać, czy ktoś się wyzywa, czy ktoś kogoś obraża. No, ja nie mam z tym problemu, że oni to dodają, co nie? No bo ja, ja nie byłem nigdy taki, że wiesz, wyzywałem, ale to jest najlepsze, że oni też na tekst mają dodać. Text harassment, co nie? Mają dodać na czternaście języków. Tak też może być. Ja nie wiem, kto w ogóle pomyślał, że to jest dobry pomysł w ogóle. No kurde, wyzwiska, kurde, w grze komputerowej, w strzelance. To, to jest trochę straszne, to co w ogóle może, jak to w ogóle ludzie zaakceptują, co nie? Nie wiem, tam kurde już więcej, więcej gier to będzie robić, to kurde się ludzie niech boją, kurde, co będzie w przyszłości grach, co nie? No bo kurde, jak oni takie rzeczy teraz dodają, no to co będzie w przyszłości? Później to w ogóle, w ogóle nie będzie wyzwisk, bo wiesz, bo o, bo, bo kurde, mo może dziecko grać, co nie? Ale to jest kurde gra plus osiemnaście czy plus siedemnaście. Ja byłem taki młody, co nie? Ja byłem taki młody, jak grałem w Call of Duty, pierwsze moje Call of Duty, byłem taki młody, ale i tak i tak wiedziałem o tym, że są wyzwiska, co nie? I tak i tak wiedziałem o tym i mnie to nie bolało, że ktoś powiedział: oh you fucking idiot, you fucking stupid ass. Takie coś mnie w ogóle nie brało. Słabo, że tak kurde w ogóle gry w ogóle w tą stronę idą. Ja nie mam przeciwko, że dzieci grają w tą grę, co nie? Ja też byłem dzieckiem, jak zacząłem grać Call of Duty. Ale to też, żeby się dzieciak nauczył to o to, że wiesz, że w życiu jest takie coś jak wyzwiska, co nie? Że, że ludzie wyzywają cię. Słyszałem też, nie wiem, czy to już, to już dodali, czy to jest taki rumor, że mają e, Xbox. Xbox ma też takie coś dodać, że jak ludzie będą cię wyzywali, to możesz go zreportować. Jak on dostanie chyba tam osiem razy warna, czy coś takiego, ileś tam razy. I wtedy dostaniesz bana na konto, tam na rok, czy coś takiego było. Jak ja to przeczytałem, to ja takie, nie, co, dokąd my idziemy w ogóle z tymi grami? No bo oni też psują wtedy fun w ogóle gry, co nie? No bo to jest od początku Call of Duty, każdy wie, jak to w ogóle serwery wyglądają, jak to w ogóle sesje wyglądają, co nie? Się każdy wyzywa, obraża się, kurde, śmieciu, ty głupi. To w ogóle to pomyśla, co nie? No bo nie można tylko tak zrobić, że trzy przyciski kliknąć i już masz muted, co nie? Nie wiem, czy ktoś to w ogóle pomyślał, że takie coś funkcja jest, co nie? Nie wiem, kto w ogóle pomyślał, że to jest dobry pomysł, że o, że żeby dodawać ludziom muta czy tam bana. Za to, że kurde, kto, kogoś wyzwał w grze komputerowej? No ja nie wiem, no. Ja nie wiem w ogóle, kto reportuje, jak zostaje wyzywany, nie wiem, kto w ogóle reportuje, że o, że zostałem, kurde tego, że zostałem wyzwany. Ja się tam nie mam żadnego problemu, bo kurde wie, ja nigdy nie wyzywam ludzi tam przez voice, a ja nawet mikrofonu nie mam podłączonego, bo mnie to jakoś nie obchodzi, co nie, ale tam wiesz, kiedyś wyzywam się, no to, to, to logiczne, to jest takie kultura gry. Powiemy, że twój teammate jest gówniany, tak jak w innych grach, to nie? Powiemy w Rocket League, jest twój teammate gówniany, no to zaczynasz go wyzywać, no kurde, bo jest gówniany. Nie myślisz o tym, że o, że kurde go będzie bolało, no bo kurde, ktoś musi mieć dystans do siebie. Mnie to ciekawi zawsze, jak to będzie działało z N-wordami. Nie wiem, czy A I, A I w ogóle to zogarnie, czy normalna osoba. Nie wiem, czy można po głosie słychać, że to jest Afroamerykanin, czy nie, co nie? Kto w ogóle gada te takie słowa. Bo to na pewno będzie ban za to, czy mute, tam nie wiem, co to będzie. Ale nie wiem, jak oni to w ogóle mogą ogarnąć, czy to jest Afroamerykanin, czy to jest biała osoba. To mnie najbardziej ciekawi, jak to w ogóle te A I i ten, ta osoba, która będzie to sprawdzała wszystko, będzie to sprawdzała, czy to jest, y, czy to osoba może gadać to, czy nie może gadać, co nie? To mnie najbardziej ciekawi.
In New York, I